Widziałeś to? Lekarze na SOR-ach mają po dwieście tysięcy złotych miesięcznie. To już nie jest praca, to są struktury mafijne. To bardzo ciekawe, bo ja nie znam takiego mafiozy z SOR-u, który zarabia dwieście tysięcy. Pewnie jest tam robota dla czterech osób, nikt tam nie chce pracować, więc żeby kogoś ściągnąć, proponują jednej osobie dwieście tysięcy zamiast czterem osobom po pięćdziesiąt tysięcy za na przykład dwadzieścia dyżurów po dwadzieścia cztery godziny ciągiem. No dobra, ale powiedz sam, dwieście tysięcy złotych? Przecież to jest absurd. Patrz, w tym samym szpitalu pielęgniarka zarabia siedem tysięcy, ratownik sześć tysięcy, a lekarz dwieście. Coś tu chyba jest nie tak. Co to w ogóle za porównanie? Po pierwsze, żaden lekarz tyle nie zarabia, bo jak widzisz, to ogłoszenie cały czas wisi. Po drugie, jest raport, ile w Polsce zarabiają lekarze. Lekarzy, którzy zarabiają ponad sto tysięcy miesięcznie w całej Polsce jest czterystu trzydziestu jeden na sto sześćdziesiąt tysięcy lekarzy, czyli to jest ćwierć procenta. Czyli jak chcesz porównywać ćwierć procenta najwyższych reportowanych stawek na rynku w Polsce lekarza na kontrakcie z wynagrodzeniem ratownika na umowie o pracę? Porównaj chociaż stawki przy tych samych formach zatrudnienia. Nawet jeżeli dużo pracują, to nadal są chore pieniądze. Za tyle można zatrudnić więcej ludzi, kupić sprzęt, lepiej leczyć pacjentów, wykonać więcej procedur. Hmm, no to oni właśnie próbują kogoś zatrudnić, ale nikt nie chce pracować na sorze, więc windują stawki. Szpital nic na tym nie traci, bo czy zatrudnią cztery osoby za pięćdziesiąt tysięcy, czy jednego masochistę za dwieście tysięcy, to koszt dla szpitala będzie taki sam. I nie tak wygląda finansowanie w ochronie zdrowia, że jeżeli zapłacą mniej lekarzowi na sorze, to będzie więcej pieniędzy na zabiegi na innych oddziałach, bo to nie zwiększy na przykład kontraktu na oddziale chirurgicznym. No to może problemem są właśnie ci, którzy negocjują jak prywaciarze, a przecież chodzi o zdrowie. Powinni być zatrudnieni jak każdy na umowie o pracę. Ale powiedz mi, jeżeli już teraz szpitale mają problem z załataniem grafiku, to jak wepchnięcie lekarzy z powrotem na umowę o pracę ma rozwiązać jakikolwiek problem? To szpitale forsowały to, żeby lekarze pracowali na kontraktach, żeby mogły omijać przepisy prawa pracy. Ale teraz lekarze mają zbyt silną pozycję negocjacyjną, co jest szkodliwe dla pacjentów. Pomyśl, jak się nie dogadają, to stosują szantaż, nie wezmą dyżuru. Szantaż, raczej desperacja. Na sorze może pracować każdy lekarz i na stu sześćdziesięciu tysięcy lekarzy, mimo potencjalnych naprawdę dużych zarobków, w ogóle nikt tam nie chce pracować. SOR to nie jest przychodnia, to jest alegoria wszystkich problemów w ochronie zdrowia, jakie mamy. Tu się dzieją udary, zawały, politraumy, a często pracuje tutaj jeden lekarz i jeden ratownik. Wejdziesz tu bez skierowania, zrobisz szybkie badania, więc ląduje tam dosłownie wszystko, od kaszlu po politraumę. W jednym pomieszczeniu czekają ludzie z bólem gardła i z zawałem i z udarem. Ale to nie jest wina pacjentów. Wiem, że to nie wina pacjentów, ale to nie zmienia stanu faktycznego. Przeciążony lekarz rodzinny przy jakiejkolwiek wątpliwości, bądź nawet długiego oczekiwania na wynik badania, żeby nie przegapić stanu ostrego, kieruje pacjenta na S O R.
I robi to, chociaż czasem nie musi, ale boi się o swoje bezpieczeństwo prawne. Do poradni specjalistycznej z kolei czekasz miesiącami i pacjenci z dosłownie wszystkimi problemami przewlekłymi lub planową diagnostyką z powodu braku alternatywy lądują na sorze i nie powinni, ale nie mają gdzie iść. Zgoda, to jest ciężka praca, ale to dla mnie nie uzasadnia tak wielkich zarobków. Za takie pieniądze to ja też mogę tak pracować. Ilość pracy to jedna rzecz, druga to konflikty z resztą personelu. Brak jest łóżek na oddziałach. Pacjenci, którzy powinni być przyjęci przez dni, blokują S O R, bo nie ma na nich miejsc na internie czy chirurgii, albo bo nie chce ich przyjąć lekarz oddziału. To ludzi na sorze jest prawie zawsze za mało, bo nikt tam nie chce pracować. Za mało jest pielęgniarek, ratowników, lekarzy, dlatego windują stawki, żeby ktośkolwiek tam przyszedł. Stres masz cały czas. Ale przecież są tacy, którzy zrobili z tego maszynkę do zarabiania pieniędzy. Pracują w kilku szpitalach i biorą po dwadzieścia dyżurów. Tak, tylko że po pół roku takiej maszynki kończysz albo na psychiatrii, albo w prokuraturze. Albo ze złotego człowieka stajesz się totalnym skurwysynem. To nie jest praca, to jest rosyjska ruletka. Ja z jednej strony podziwiam ludzi, którzy tam pracują, z drugiej strony jest mi ich zwyczajnie żal. No ale wiesz, społeczeństwo patrzy na to trochę inaczej. Widzą liczby, nie znają kontekstu. Dla nich lekarz zarabiający dwieście tysięcy złotych to po prostu chciwiec. Bo media karmią ludzi sensacją, a nie mechaniką systemu. Nikt nie pisze, że S O R to jedyne drzwi otwarte dwadzieścia cztery na siedem, że pacjenci z kaszlem stoją obok tych z zawałem, że P O Z często nie działa, tak samo nocna i świąteczna, a oddziały nie chcą przyjmować pacjentów. I że to wszystko spada na tych samych ludzi, których właśnie nazwali mafią. Czyli te dwieście tysięcy to nie jest luksus, tylko cena za to, że nikt inny nie chce tego robić? Dokładnie, to nie patologia lekarzy, to naturalny efekt systemu, który stał się w pewien sposób wolnym rynkiem. I jeszcze jedno, czterystu lekarzy na stu sześćdziesięciu tysięcy w Polsce zarabia naprawdę duże pieniądze. A ilu architektów, notariuszy, programistów, sportowców tyle zarabia? Lekarze, którzy zarabiają takie pieniądze, są kroplą w morzu, ćwierć procenta to jest. W każdej branży są kominy płacowe.